Jej wysokość.
Premier League.
Magazyn.
Magazyn Ligi Jej!
Angielskiej. Premiera.
Każdy o dwudziestej trzeciej.
poniedziałek Canal Plus Sport.
Przytyłem, a nie przypakowałem.
To jeszcze raz gramy, dawaj.
Teraz czas na podsumowanie. Najładniejszy gol, asysta, parada, kiks, cytat.
Dziś my zapewniamy Państwu rozrywkę, a nie piłkarze.
Ekstraklasa po godzinach. W poniedziałek o dwudziestej w Canal Plus Sport trzy.
Wierzysz w przeznaczenie? Wierzysz, że możemy zmienić przyszłość w każdej chwili, każdą decyzją, którą podejmujemy?
Czy to robi coś wyjątkowego? Wyjątkowo dobrze rozwala.
Dobry wieczór. Wystartowała runda finałowa. Wczoraj rozpoczęła